No niestety jeszcze mamy w Miechowskim sześćset trzydzieści odbiorców, w krakowskim tysiąc siedemset i w olkuskim dwa tysiące siedemset. Ale mam nadzieję, że ten postęp, jaki od soboty jest ponad dwanaście tysięcy domów podłączonych, daje nadzieję, że to jest kwestia, chciałbym wierzyć, dziesiątków godzin, a nie, a nie kilku dni. Pogoda na razie, właśnie pozornie dzięki temu, że są mrozy, jest sprzyjająca dla energetyków, ponieważ nie odtwarza się to nieszczęście, jakim była szadź, i nie powoduje uszkodzeń już odbudowanych linii, więc a odrobina słońca w ciągu dnia sprawia, że no, te warunki pracy ludzi są po prostu mniej uciążliwe niż były wtedy, kiedy marzło wszystko w palcach. Tym całym nieszczęściem i kłopotem dotknięte były trzy powiaty. Kawałek Miechowskiego, największa część Olkuskiego, no i nieduża część ogromnego powiatu krakowskiego, czyli to, co sąsiaduje tak naprawdę z, z, z Olkuskim.